Cześć. Dzisiaj jesteśmy w lesie, na grzybkach. A dokładnie jesteśmy w Roztoczańskim Parku Narodowym. Pojechaliśmy sobie na Roztocze na kilka dni, pochillować, spędzić miło i przyjemnie czas. Wybraliśmy się na grzybki. Trochę musimy odsapnąć, bo przyszły tydzień zapowiada się intensywnie. Już mamy potwierdzony termin montażu okien, całej stolarki. Stolarki okiennej, dwóch par drzwi, tych wejściowych i tych technicznych w garażu bocznych. No i też panowie będą montować pajęczyna jakaś, bramę garażową. A więc zapowiada się bardzo pracowity tydzień, no ale nie dla mnie, bo ja będę sobie z boku patrzył na to wszystko.
Jedną ciekawostkę o celownicy.
Jak pozwolą, to nawet ponagrywam trochę, bo to też nie jest takie oczywiste.
Ale tata, jak ktoś się włoży do pieca,
Niektórzy ludzie sobie nie życzą po prostu nagrywania. Zobaczymy. Tak, synusiu, słucham cię.
jak ktoś się włoży do pieca trzy kawałki, zrobi się miksturę, wrzuca tam się małe dziecko.
To miksturę. I małe dziecko? Do pieca chcesz wkładać? No coś ty, synuś. Nie, my nie wkładamy dzieci do pieca, kochanie.
Ale to jest taka ciekawostka, nikt tak nie robi.
A, to jest ciekawostka. To ja nie wiedziałem o tym. No ale wracając do meritum,
Tylko celownicy tak robią.
to w środę przyjeżdżają, 8 listopada.
I jak się celownicę,
Ma im montaż zająć jakieś 3 dni, więc w piątek będziemy mieć stan surowy zamknięty już. I będę robił podsumowanie kosztowe na pewno, tak żeby pokazać Wam, ile nas to wszystko kosztowało. Będę pewnie dzielił te filmiki na 3 części, albo na 4, bo oddzielnie podsumuję bramę garażową, oddzielnie podsumuję drzwi wejściowe i te drzwi boczne, oddzielnie podsumuję stolarkę całą, no i potem na końcu zrobię podsumowanie kosztowe całości, całego stanu surowego zamkniętego, tak żebyście mogli się dowiedzieć, na ile mniej więcej się należy nastawiać, budując dom w dzisiejszych czasach.
grzyby, grzyby! Tata, ja robię ślady, żeby... A gdzie jest mama?
Oczywiście każdy może mieć różne ceny,
Tata, gdzie jest mama?
Bo to dużo zależy od regionu, doboru ekipy, materiałów, od systemu, w którym budujecie. Natomiast zawsze tego typu materiał może stanowić bardzo fajny punkt odniesienia do swojej sytuacji. Może być przydatny dla osób planujących budowę, żeby gdzieś złapać jakiś poziom, bo u każdego to wygląda inaczej. Jeden wyda więcej, drugi wyda mniej.
No i mama zgubiła.
Jak to w życiu, prawda? Więc no zobaczycie, jak to wyjdzie u nas. Czy przekroczymy pół miliona, czy nie przekroczymy pół miliona. Dowiecie się już wkrótce. Myślę, że kwestia tygodnia pewnie gdzieś do maksymalnie dwóch, jak ja będę do tego siadał i nagrywał. No i zaczynamy potem lecieć dalej. Zaczniemy izolację chudziaka po tym, jak zamkniemy budynek.
Tu wskazuje droga do
Ja jeszcze myślę, czy położyć jakąś folię w płynie. I tu myślałem o Sopro DF523, czy też położyć membranę, ale tu trochę boję się membranę kłaść, bo jak wpuszczę potem hydraulików, tynkarzy i tak dalej, to nie wiem, czy ta membrana da radę. Mówiąc wprost, czy jej nie zniszczą panowie, którzy przyjdą. O, żona coś znalazła, czekajcie. Piękny grzyb. Ale piękny grzyb i jeszcze piękna grzybiarka. Boże, jaki nam uśmiech posłała. Coś cudownego.
Mama, ja robię cały.
Mama mówi, żebyśmy szukali kolejnego, bo tam, gdzie jeden grzyb, tam grzybów może być więcej. Może, ale wcale nie musi być ich więcej. A tutaj może być, gdzieś w tej okolicy może być jakiś grzybek, bo być może tutaj jeszcze nikt nie był i nie zebrał tego, co się chowa przed nami.
Tylko może być jeden to.
No ale popatrzmy. Poszukajmy tych grzybów. Ja nie będę się na was patrzył, bo się rozglądam za tymi grzybami. Bo to jest taka nagrywka trochę z doskoku, można powiedzieć. Nie taki był cel wyprawy, żeby tutaj latać i nagrywać non stop, no ale tak trochę przy okazji pogadam sobie trochę, popowiadam, jak to wygląda. No, a w kontekście tych planów, tej hydroizolacji, no to jeszcze myślę o membranie Kati Sprint, ale Knaufa oczywiście, ale Ale mam trochę obaw, kurczę, jak ją położę i zacznie mi hydraulik, tynkarz czy ktokolwiek inny potem po tym ganiać. Dziur porobią, a folia będzie trochę trwalszym elementem. A dwóch elementów nie chcę łączyć. Widziałem gdzieś na filmikach, że ludzie smarują folią, potem kładą jeszcze membranę, ale to przerost formy nad treścią. Po cholerę to tyle pchać pieniędzy i wykładać i robić dwa razy izolację. Jak w zupełności moim zdaniem wystarczy raz, a dobrze. No ale jak ktoś ma wolne środki, no to kto komu zabroni w ten sposób postępować. Mi się to wydaje zbędne w gruncie rzeczy. No i chcę postawić na jedno rozwiązanie. Trochę na ten moment folia taka wpłynie, wydaje mi się, kurczę, trochę bardziej trwałym elementem przy tego typu pracach. A co my tu mamy? O, mam grzybka. Spójrzcie, zobaczcie. Jaki. Nie wiem, co to jest. Moja żona będzie wiedziała, ale to jest chyba... To nie jest trujący grzybek, bo pod spodem ma... To jest podgrzybek. Grzybek pod grzybek. No, proszę bardzo.
Mama, patrz jaki...
Do torebuni. Do suszenia pójdzie.
Mama, patrz! Mama, patrz jaki
Czasami coś trafi tutaj, słuchajcie. Nie ma tych grzybów jakoś bardzo dużo w tym lesie.
Mama, patrz.
A jesteśmy w pięknym rejonie Polski. Te lasy tutaj są fajne, czyste. U mnie na Mazurach, jak pojadę w swoje rodzinne strony, to tamte lasy tak czyste jak tutaj nie są. Tam jest bardzo dużo, jest różnych krzaków, badyli. No są pozarastane, mówiąc wprost, także ciężko się po nich poruszać. No i jest potworna ilość kleszczy tam. Tutaj raczej tych wrednych robali nie ma. Ostatnio jak łaziliśmy, to nic nam nie powskakiwało. A już chyba też pora taka jest nie do końca dobra, chociaż ciepło się zrobiło, to mogło się pobudzić. Będziemy się oglądać w każdym bądź razie. No ale przyjemny czas. Pochodzić po lasku, porozglądać się. Gdzieś nam uciekła córka z babcią i z dziadziem. Rozdzieliliśmy się. Oni poszli swoimi ścieżkami, my swoimi. Z małym. No i co? Coś chyba żona znalazła, bo się schyla. O, ja też coś tutaj mam.
Ale to jest tak piękny podgrzybek chyba. Może być ładny, zdrowy, niezjedzony przez robale. Tak, synusiu, ja też znalazłem. Chodź, weźmiesz ode mnie i mamusi dasz, dobrze?
A ja chcę mam patyk.
Dobra.
No nie, miałem drugi patyk, ale wypadł.
Znajdziesz zaraz drugi patyk, wiesz? Zobacz, ile w tym lesie jest patyków. Tu jest dużo patyków, synio. Dużo patyków tutaj jest w tym lasku. Tu chyba nikt nie chodził, bo tutaj da się coś jeszcze znaleźć.
Ja szukam odpowiedniego, żeby zrobić miskę patykową.
Nie ma dużo tych grzybków, one się chowają przed nami.
Karabin patykowy.
Karabin patykowy chcesz sobie zrobić? A po co ci karabin patykowy?
No bo będę iść na wojnę patykową.
Ale na wojnę, nikt nie chce na wojnę chodzić. My żadnej wojny nie chcemy, wiesz?
Ale patykową.
Patykową wojnę?
<laughs> Oblane papierem.
Aha. Dobrze. No i spójrzmy tu jeszcze. No i co dalej? I dalej po izolacji będę robił strych. Będę gdzieś w połowie listopada zamawiał płyty OSB gdzieś u lokalnego, na lokalnym składzie z drewnem. Znalazłem taki fajny składzik gdzieś tam koło, nie pamiętam koło czego. Jakaś miejscowość pod Warszawą, w miarę blisko nas, koło Komorowa. Jest bardzo fajny skład, na którym to ceny są bardzo atrakcyjne. Dowożą też niedrogo, bo chyba krzyknęli mi 80 zł albo 70 zł za przywiezienie 14 płyt OSB, ale pewnie będę musiał policzyć dokładnie, ile tych płyt OSB zamówić, bo na tym strychu jest 40 metrów kwadratowych podłogi w sumie łącznie.
Ale kiedy
No wiadomo, że jakieś docinki...
zgubiłem tamto!
Co zgubiłeś?
A zgubiłem taki patyk!
Aha. Będzie płacz. Tak, docinki jakieś będą musiały dojść.
Ale nie jest oblany!
Trzeba będzie się na jętki albo kleszcze, jak to woli, też złapać oparcie, więc trzeba będzie podocinać trochę. Więc muszę policzyć dokładnie, ile tego zamówić, bo lepiej, żeby zostało, niż żebym musiał drugi raz domawiać, bo płyta OSB to się przyda gdzieś do jakiegoś, nie wiem, pewnie zabudowania tej szczeliny pod bramą garażową, która się pojawi po montażu. No generalnie się przyda, więc
Nie będę
Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale lepiej więcej niż mniej. Zamawiać.
Bo jak krzyczysz tak
No synek krzyczy i straszy zwierzątka. Synek, tak? Straszysz zwierzątka? Trzymaj patyczki mocno, nie strasz zwierzątek, bo zwierzątka się będą bały i będą uciekały i będą się chowały. Wiewiórki, liski i inne śmieszne, leśne zwierzaczki.
A ja widziałem.
No i dobra, słuchajcie, my idziemy zbierać grzyby dalej.